Dzień dobry. Dzień dobry, pozdrawiam wszystkich z Gdyni. Jest dzisiaj dziewiętnastego sierpień roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego piątego. <laughs> Jest godzina szesnasta i koniec lata. Jutro podobno ma być zimno, <laughs> także trzeba się wykąpać dwa razy, za dzisiaj i za jutro. No, niesamowite to jest. Pianka to taki genialny wynalazek, który działa tak samo jak koło ratunkowe albo e, kamizelka ratunkowa. Ona unosi w wodzie, więc nawet nie trzeba pływać, e, ani trzeba, nie trzeba ruszać rękami, nogami, <laughs> żeby się bawić. No, a oprócz tego jest przyjemnie ciepło, więc komfort niesamowity. Komfort jest nieprawdopodobny. Woda ma dwadzieścia jeden i pół stopnia. Bez pianki to, <laughs> to zimno. To zimno, chociaż jak na Bałtyk to normalna temperatura. W środku lata na Kanarach też tak jest. No, dwadzieścia trzy stopnie, trochę cieplej. Ale najlepsza woda to jest w Singapurze. Idealna. W tych okolicach. Tajlandia, Malezja. Tam jest trzydzieści trzy stopnie. Nie mrozi. Taką bliżej taką można sobie znaleźć w Turcji. W Turcji w sierpniu też tak jest. trzydzieści dwa. Nie czuje się w ogóle takiego momentu chłodzenia. Wchodzi się i jest przyjemnie. W Zatoce Perskiej jest za gorąco. Woda ma trzydzieści sześć, potrafi mieć nawet trzydzieści osiem blisko Kuwejtu. No powiedziałbym, zdecydowanie się kąpałem w takiej wodzie. Żadna przyjemność. To tak jak się wchodzi do wanny, to już jest za dużo. Ale między trzydzieści a trzydzieści trzy stopnie to sobie można <laughs> pływać jak chce. A ja tu się unoszę jak korek. <laughs> A pianka to jest genialny wynalazek. <laughs> Genialny. Po sezonie można tanio kupić. <laughs> A dzisiaj w internecie to w ogóle można ho, ho. <laughs> Genialne. Koniec lata, ja cię, dziewiętnastego sierpień, od jutra podobno ma dziewiętnaście czy osiemnaście stopni, to jakoś tak chłodno. No, woda to może jeszcze być okej. <laughs> Życzę wszystkim wspaniałego relaksu. Wykąpałem się za wszystkich tych, którzy są daleko od morza i wykąpać się nie mogą. No jest przyjemnie, super przyjemnie. A dzisiaj w ogóle nie ma fal. W ogóle nie ma fal. Jest... <laughs> Życzę wszystkim wszelkiego błogosławieństwa. Niech nas wszystkich Bóg ma w swojej opiece i ratuje od wszelkich nieszczęść. Miłego dnia wszystkim życzę. Samych radości.